Dobra, lecąc punkt drugi. Co będziecie dostarczać w, w, w ramach tych procesów? To są przykłady, bo tego jest dużo, ale takie rzeczy, które będą się pojawiać, to wszelkiego rodzaju wymagania. Czy to będą wymagania biznesowe, takie wysokopoziomowe, czy wymagania funkcjonalne albo wymagania niefunkcjonalne. Te ostatnie, czyli N F R-y, to jest coś, o czym się często zapomina na projektach. Będzie na przykład to, na jakiej zasadzie priorytetyzujecie rzeczy, rzeczy, kto za to odpowiada. Release notesy, to już wspominałem wcześniej. Informacje odnośnie tego dema, co było przedstawiane, kto co przedstawiał, co było pokazane, co działało, co nie działało, czy klient to zaakceptował, jak wyglądają testy U A T, jak wyglądają strategie testowania. To są takie rzeczy, których nie ma na tym slajdzie, ale to też może się pojawić. Jak wygląda wasz proces code review i to wiecie, to może być pisemnie, to może być diagramami, generalnie to powinno być w takiej formie zawsze dostarczane, żeby rozumieli to ludzie na swoim projekcie. I teraz to jest kolejna rzecz, która może być kontrowersyjna. Nie próbujcie robić rzeczy, których nikt nie rozumie poza wami. To znaczy, wiem, że wszyscy lubią na przykład B P M N-a i U M L-a, ale jeżeli wasz klient tego nie rozumie i wasz zespół tego nie rozumie albo nie chce się tego nauczyć, i jeżeli wy to zrobicie i potem za każdym razem będziecie musieli tłumaczyć, jak są swim lane'y w B P M N-ie, to raczej tego nie róbcie w ten sposób. Zróbcie to tak, żeby to było użyteczne i czytelne dla wszystkich, nie tylko dla was. To jest taka, wiecie, na marginesie. Jeżeli chodzi o, o, o zestaw działań, który będziecie podejmować w ramach procesów, to z grubsza można podzielić na różnorakie aktywności czy spotkania, w których wybierzecie udział i które należą do was, to znaczy jesteście właścicielem tego, prowadzicie to, odpowiadacie za to. I przykłady takich działań, spotkań, aktywności na poziomie projektu to mogą być sesje refinementowe, to mogą być warsztaty w ramach discovery albo w ramach roadmapy, albo w ramach nowej fazy projektu. To mogą być sesje planningowe z klientem, sesje preplanningowe z klientem. O, widzę, że mam literówkę. Ale to mogą być też aktywności, w których, w których wy nie, bierze, nie odpowiadacie za ich organizację, ale powinniście brać udział albo bierzecie udział po prostu jako, jako jeden z użytkowników. To są dema, to są review sprintów, retrospektywy, bug triage meeting, gdzie omawiacie bugi i tak dalej, i tak dalej. A, i jeszcze chciałem wrócić do jednej rzeczy, to co mówiła wcześniej koleżanka odnośnie ustalenia oczekiwań, że są rzeczy pochodzące od zespołu i są rzeczy pochodzące od klienta. Pamiętajcie o tym, że wy jesteście zespołem. W sensie analityk jest częścią zespołu.
Albo, jak mówiłem wcześniej, jest jeden zespół, nie ma zespołu waszego i zespołu klienta, jest jeden zespół i wy należycie do tego zespołu, więc tak, od was też mogą wychodzić jakieś oczekiwania względem innych. To tak a propos, bo zapomniałem tego powiedzieć wcześniej. No i teraz jest kwestia tego, że wiecie, proces procesem, ale ktoś musi to kupić, bo zazwyczaj w te procesy zaangażowane są inne osoby i jak mówiłem wcześniej, nie ma co tworzyć procesów, których nikt nie używa, albo używacie tylko wy, albo rozumiecie tylko wy. Więc należy ten, uzasadnić to przed grupą, z którą współpracujecie, czy w której współpracujecie, że to ma sens i że jeżeli coś sformalizujecie, coś wprowadzicie, coś oprocesujecie, to to będzie z pożytkiem dla wszystkich. Czyli trzeba to kolokwialnie mówiąc sprzedać. Zaprezentować, uzasadnić i wiecie, ja teraz nie chcę się skupiać na tym, jak to robić, jak, jakie są kwestie socjotechniki, które tu można stosować, brudnych chwytów, albo dobrej prezentacji, albo kwestie sprzedażowe, bo tu wiecie, tu teraz wchodzimy na temat. Analityk powinien posiadać też umiejętności salesmana, czy tam sprzedawcy. Wcześniej był project manager, teraz mamy sprzedawcę. To są takie rzeczy, które generalnie ja nie będę wchodził w szczegóły, ale warto mieć tego świadomość, jeżeli jest to wasza nie najlepsza strona, to może warto byłoby się zastanowić nad podciągnięciem się w tym kontekście, bo generalnie umiejętności prezentacji jako analityka przydadzą się wam bardzo często, bo jeszcze trochę nam zostało rzeczy.